Modlitwa za wstawiennictwem świętej Rity. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Rito z Cascio, wzorze żon i matek i zakonnic, uciekam się do Twego wstawiennictwa w najtrudniejszych chwilach mego życia. Ty wiesz, jak często jestem doświadczany smutkiem, gdyż nie umiem znaleźć drogi wyjścia z wielu bolesnych sytuacji. Wyproś dla mnie u Pana łaskę, której potrzebuję, a przede wszystkim pełne zaufanie Bogu i wewnętrzny pokój. Spraw, abym mógł naśladować Twoją słodką łagodność, Twoją siłę w doświadczeniach i heroiczne miłosierdzie. Spraw, aby moje cierpienia mogły wspomóc wszystkich moich bliskich i aby wszyscy mogli być zbawieni. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do świętej Rity. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Rito, módl się za nami. Orędowniczko w sytuacjach beznadziejnych, módl się za nami. Pocieszycielko zasmuconych, módl się za nami. Obrono i ucieczko opuszczonych, módl się za nami. Wierna orędowniczko we wszystkich potrzebach, módl się za nami. Przykładzie łagodności i pokory, módl się za nami. Wzorze posłuszeństwa i wyrzeczania, módl się za nami. Wzorze cierpliwości i oddania się Bogu, módl się za nami. Ozdobo zakonu augustiańskiego, módl się za nami. Różo miłości, módl się za nami. Miłośnico Jezusa ukrzyżowanego, módl się za nami. Oblubienico Jezusa cierpiącego, módl się za nami. Święta Rito, cierniem z korony Chrystusa zraniona, módl się za nami. Święta Rito, raną na czole ozdobiona, módl się za nami. Święta Rito, pełna ufności w opatrzność Bożą, módl się za nami. Święta Rito, w pełni Bogu poświęcona, módl się za nami. Święta Rito, potężna orędowniczko u Jezusa, módl się za nami. Święta Rito, cudami przez Boga wsławiona, módl się za nami. Święta Rito, zawsze przez Boga wysłuchana, módl się za nami. Abyśmy wyrzekli się miłości własnej, uproś nam, Święta Rito. Abyśmy ćwiczyli się w pokorze, uproś nam, Święta Rito. Abyśmy nasz krzyż cierpliwie nieśli, uproś nam, Święta Rito. Abyśmy Boga ponad wszystko kochali, uproś nam, Święta Rito. Abyśmy Jego wolę zawsze wypełniali, uproś nam, Święta Rito. Abyśmy naszym winowajcom chętnie wybaczali, uproś nam, Święta Rito. Abyśmy bliźnich jak samych siebie kochali, uproś nam, Święta Rito. Abyśmy Twoje cnoty naśladowali, uproś nam, Święta Rito. We wszystkich prośbach wspomagaj nas, Święta Rito. We wszystkich niebezpieczeństwach wspomagaj nas, Święta Rito. We wszystkich potrzebach i uciskach wspomagaj nas, Święta Rito.
W każdym smutku i przeciwności wspomagaj nas, Święta Rito. W krzyżu i cierpieniu wspomagaj nas, Święta Rito. W godzinie śmierci wspomagaj nas, Święta Rito. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Rito, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Ojcze Niebieski, Ty dałeś świętej Ricie udział w męce Chrystusa. Udziel nam łaski i siły do znoszenia naszych cierpień, abyśmy mogli głębiej uczestniczyć w misterium paschalnym Twego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.